Ała, skąd tu ten klocek?
Pewnie sam sobie je tutaj kiedyś rozsypałeś.
Nie nabijaj się, wiesz, jak to boli?
Przez but, bez przesady, Robszrum.
Wszystkie te graty musimy zrecyklingować.
Grill Gryz, jesteś gotowy na takie am-am?
Ta stara deska może na początek.
Gryz, gryz, gryz.
Świetnie, wspaniale, super, dawaj kolejne.
To może te kajdanki też wrzucimy?
Wrzucaj, wrzucaj.
Gryz, gryz, gryz.
Co wy robicie? Myślałam, że powstrzymam was klockami.
Lecz się z tego swojego chomikarstwa.
Tam są moje dokumenty, ja to muszę posegregować.
Kobieto, to są same graty. Poza tym to też nasze rzeczy.
Zostaw to, to są pieluszki naszego chomiczka.
Boba, przecież on już nie żyje. Tam się nie używa pieluszek.
Ja to biorę do swojego pokoju. Jesteś niepoważna.
Nic mi tu już nie recyklingujcie.
Musimy odzyskać i sprzedać surowce na czynsz.
Boba, to naprawdę jedyne wyjście.
Okej, ale ja to muszę nadzorować.
Stary blat z kuchni?
On był ulubiony mamy, ona nam robiła na nim kanapki, ej.
Stara zapajęczona rama, do niej chyba nie masz sentymentu.
No weź, ona się przyda.
Lizak, rocznik 95.
Może być jeszcze dobry, to cukier, to się tak szybko nie starzeje.
Zdechły szczur, tutaj chyba już nie masz argumentów.
Może jeszcze żyje, niektóre hibernują.
Dobra, tak się nie dogadamy, wychodź stąd.
Puśćcie mnie!
Nasza siostra ma typowe objawy zbieractwa patologicznego.
Po tacie ma, no przecież to cały tatuś.
Puśćcie mnie!
Przerób to wszystko, Grill Gryz.
Wy nie wiecie, co tam jest!
Gryz, gryz, gryz.
Dlaczego wy dla mnie tacy jesteście?
Cukier, kamień, trucizna, o i kawałek złota nawet.
Przed barem u mleka na pewno ktoś to kupi.
Jakiś stragan tylko wymyślmy.
Z tym nie będzie problemu, może skorzystamy z tego starego łóżka.
Ciąg dalszy nastąpi.